A witam Państwa serdecznie z rana. <clears throat> Dziś mamy trzynastego grudnia i to jeszcze kurczę piątek. Więc no, dzisiejsza taka moja będzie może analiza z tego tytułu. Więc, więc uważnie proszę uważać, bo piątek trzynastego to może być pechowe gadanie. A więc jeżeli ktoś z Państwa chciałby do mnie napisać e-mail, to jest możliwość, podaję tutaj. Ci co spamują, to idzie do spamu, a ci normalni to normalnie. I pamiętajcie, tu taki disclaimer, parafka moja prawna, że nie jestem ani analitykiem giełdowym, ani radcą, ani doradcą prawnym, po prostu jestem wróżbita Boguś, będę wróżył dla Państwa z guli, z kuli. To są moje po prostu takie typowe wróżby, nie, i to i czy w górę, i czy, czy w dół. Ja nie mam pojęcia, jak ten wykres będzie szedł, więc możesz sobie posłuchać, przemyśleć temat, zrobić swoje jakieś tam analizy, zapiski i sobie podjąć decyzję. I nie proszę nie podejmować decyzji, że ja tutaj coś mówię, że, że tu będzie szło w górę. W górę to może mi iść, jak zobaczę piękną kobietę. A więc kto by chciał, Państwa chciałby subskrybować ten kanał, jest taka możliwość, jest już nas jest chyba pięćset osiemdziesiąt ludzi, więc powoli jakoś idziemy ku górze. Przyglądałem się ten kanał, wiecie co się stało, mam tysiąc osiemset godzin oglądania tych wszystkich filmów. Zobaczcie, ile to trzeba się narobić. Ha, dopiero tysiąc osiemset mam godzin do oglądalności. A gdzie tu jeszcze dwa tysiące, cztery tysiące oglądania przez cały rok i, i tysiąc subskrybentów, żeby dostać pierwszego dolara zarobku. Panie, więc jeżeli takie moje jest myślenie w tych YouTube, na YouTube tych włodarzy, to ja Państwa bardzo proszę, wspierajcie mnie na tym supi. Na tym supi jest taka możliwość, tam mówię, jest to taki patronat dla ludzi, którzy tam produkują się, jakieś kontenty mają. <clears throat> Jest to prawnie dozwolone, więc no, yy, każdy, kto Państwa to tam ofiaruje, więc nie ma problemu. I jest to taki fajny datek, yy, takie wspomaganie ludzi, aby był jakiś tam power do nagrywania i robienia dla Państwa różnych filmów, bo jak już podkreślam, pewną piękną, ładną kobietę, którą oglądałem, ma, miała, wiecie coś, pięć tysięcy subskrybentów. No ona przez pół roku zdobyła oglądalność chyba sto osiemdziesiąt tysięcy, ja mam już trzydzieści pięć tysięcy oglądania. Ona sto osiemdziesiąt pięć tysięcy oglądalności i zarobiła tysiąc osiemset niecałe złoty. Więc szanowni Państwo, przez pół roku. <clears throat> więc, więc wiecie co, ja w ogóle nawet nie myślę o tym. Po prostu mi się wydaje, że ludzie dobrej woli na taki patronat, jak jest ten Supi, prędzej mi dadzą w pół roku te tysiąc osiemset złotych, żeby masz Boguś, kurczę, żebyś nie narzekał i nie, nie licz na, na, na włodarzy YouTube, tylko mówię, rób dla nas robotę, a my sobie będziemy myśleć, czy, czy, czy wejść, czy nie wejść i tak, i no ja tak podchodzę do tego tematu. <clears throat> Niektórzy pewnie z zazdrości patrzą na ten mój kanał, bo widzę tam maile do mnie też przychodzą tak, że na, że na święta życzą zdrowie, wesoły świąt, a za chwilę kup se skrzynkę wódki, bo jak będą wszystkie wykresy lecieć w dół, to, to, to będziesz się na to patrzał. No będę się patrzał i nie ma problemu. Jak będą lecieć wykresy w dół, no to sobie dokupimy więcej, szanowni Państwo. Ja gram pod taktykę i często, gęsto, jak coś chcę kupić, <clears throat> wracam do swoich analiz. Tam jest okienko i sobie mogę wpisać, czego szukam. Na przykład zaraz Państwu pokażę. No na przykład jesteśmy na moim kanale, zobaczcie. Ślicznie dziękuję, ponad pięćset osiemdziesiąt subskrybentów. Ta piątka to tak na piątkę właśnie jest, że tak jest różnie z tą piątką, raz trójka, raz piątka, raz jedynka, więc to tak skoko jak moje oko. A więc do czego zmierzam? <clears throat> To są moje prywatne, które są dostępne dla Państwa analizy, ale jak coś chcę zobaczyć, to, to co klikam tu, wpisuję na przykład J S W mnie interesuje. Klikam Enter, szukam i ja mam spółki. Mam J S W i sobie tutaj dokładnie sobie patrzę, jak ja rysowałem, jakie miałem tam predykcje, albo mnie interesuje C D Projekt, C D, C D, zobaczymy, czy coś przez C D wyskoczy. O, C D Projekt wyskoczył. No naprułem tego C D Projektu trochę, <clears throat> więc ja mogę sobie tu popatrzeć, kliknąć tu, zobaczyć tam, zobaczyć tu, jak ja to widziałem miesiąc temu, jak widzę teraz. Dla mnie to jest, to jest przede wszystkim, no, dla mnie jest to potrzebne, bo ja chcę zobaczyć, <clears throat> jak ja to planowałem, jak ja wtedy widziałem to, te, te wykresy, co się zmieniło w moich analizach, <clears throat> czego nie dostrzegłem wcześniej, a co teraz dostrzegam, to jest po prostu dzięki temu ja też się uczę, więc cały czas powtarzam, nie jestem żadnym tutaj analitykiem, ani fachowcem, ani nikim takim szczególnym, po prostu sobie nagrywam z radości, dzielę się z Państwem, jak ja to widzę i ja bym bardzo się chciał, żeby ktoś mi powiedział, słuchaj, źle to robisz. No tam ktoś mi mówi, że tam źle ustawiam te FIBO, <clears throat> jakieś tam, zaraz przejdziemy. Nie wiem, jak to się ustawia, bo tu jest coś algorytmiczne, logarytmiczne, ja na tym się nie znam. Przyjacielu drogi, dziękuję, że mi to podpowiedziałeś. Tam trochę się pyt, koledzy mi tłumaczą <clears throat> na Discordzie, ale tu chyba jest teraz dobrze, no mi się wydaje. No i dzisiaj mówię, taką firmę po prostu przeanalizujemy. Jakiś czas ona istnieje, nie wiem czy od tego roku, czy, czy wcześniej, ale jedno jest pewne, no coś by tutaj sprawdzić, jak to wychodzi. No i pierwsze co muszę sprawdzić, to jakieś tam poziomy trzeba sprawdzić, tak? A więc pierwsze poziomy to takie, jakie były tutaj, no po prostu wzrosty. A te wzrosty to nie napawają nam za bardzo szczęśliwą radością, bo one to maksymalnie tu wzrost był do tego miejsca i tu była, miejsce było podażowe, a więc to, co Państwu zawsze tłumaczę, <clears throat> jest to podaż, miejsce, gdzie ludzie się wyprzedali z tego gówna. No nie będę mówił brzydko, z gówna powiedziałem, ale z tego waloru. <clears throat> No i tu to drugie było sprawdzenie, że ten wykres nam tylko doszedł maksymalnie, no doszedł do tego miejsca, a więc siedemdziesiąt osiem tutaj Miejsce strachu było po prostu osiągnięte, więc tutaj jest akurat ok. Natomiast miejsce, miejsce no, euforii nie, nie, nie było, nie było osiągnięte miejsce euforii. <clears throat> Miejsce euforii to jest właśnie to miejsce. Te miejsca euforii nie było. I ono dotyczyło tego miejsca, nie było euforii, więc jest jak jest. Przerzucimy dalej. No i co się stało? No i to się stało, że był dalszy spadek tego wykresu ku, ku dołowi. No i przykro mi powiedzieć, ku dołowi nastąpił spadek i on zaliczył miejsce sto trzynaście. Jeżeli zaliczył sto trzynaście FIBO, to możemy narysować, że to była struktura już jakiegoś tam wykresu takiego, który by nam pasował do danej formacji. A więc ta formacja była taka. O, zobaczcie Państwo, rysujemy już. To była formacja taka. <clears throat> I ja tą formację w przyszłości, ale to w przyszłości widzę, już Państwu rysuję, co ja tu widzę, że ten wykres może nam dojść tutaj do stu trzynastu. To jest pierwszy poziom, sto trzynaście. O, tutaj na czerwono narysujemy, tak. Kolejny poziom może być na sto czterdzieści jeden. No może być, ale nie, dobra, ja na razie nie będę wróżył z kuli tak mocno, ale to są te miejsca, które ja sobie tutaj po-, pozwolę narysować. I to są miejsca, które mnie interesują. <clears throat> A więc mamy już jakiś pewny zarys tego zagrania. I teraz spójrzmy, jak rysowaliśmy tutaj te, te wszystkie tutaj dane, czyli od tego miejsca tego wszystko zleciało i po prostu po wybiciu już się ten trend nam nie liczy. A więc to, co się nam liczy, teraz musimy znaleźć miejsce podażowe. Gdzie te miejsca podażowe znów były? Tam to się już nie liczy, a więc miejsce podażowe było w tym miejscu. Aha, aha, aha. I drugie było gdzieś w tym miejscu. Tak, to są dwie, dwa miejsca podażowe. Czy to miejsce podażowe osiągniemy? <clears throat> No nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale to co wiem, to możemy sobie tu jakiś tam plan zrobić. Jakbyśmy to widzieli w przyszłości, więc w przyszłości możemy jakiś plan zrobić. <clears throat> No więc plan rysujemy. No przecież nic nam nie szkodzi, że plany sobie robimy. A więc wykres spadł do tego miejsca, następnie powinien dojść do tego miejsca. Tak, zrobimy kolor inny, żółty. Następnie powinien być spadek chociaż do tego miejsca. Wybijcie do sto dwadzieścia siedem FIBO, to jest to miejsce, jak widzimy, jest dupkowato <clears throat> i nie ma osiągniętego tego poziomu. I następny poziom, który byśmy chcieli, to byłby ten poziom. No i jakby my narysowali ten poziom, <clears throat> nie ma, nie ma przeciwwskazań, żeby to kiedyś w przyszłości było osiągnięte, więc Patrząc na ten wykres, jest to jak najbardziej możliwe, więc tutaj nie będziemy się tutaj z, z tym wykresem bić. <clears throat> Jest to jak najbardziej możliwe. Teraz przejdźmy na, na tygodniówki i tak sobie sprawdźmy, czy coś się zmieniło. <clears throat> No, coś mnie tutaj, szanowni państwo, złapało. Pewnie ktoś tam mi, nie wiem, źle wróży, tak, i mi życzy źle i teraz <clears throat> nie mogę się ogarnąć od, od jakiejś chrypki. Spójrzmy na największy overbalance, czy coś się z nim pozytywnego dzieje. A więc, szanowni państwo, na razie się gówno dzieje. <clears throat> Nic się nie dzieje. Spójrzmy jeszcze na ten overbalance inny. Taki koloru. Ten drugi jest matka, a tu jest córka. Jak ta córka wygląda? No, córka wygląda, no, dosyć, dosyć. <clears throat> No więc córka, córka była wybita w dół, poszła w górę, jest szansa. I teraz jakiś jeszcze największy, tutaj był spadek, to jeszcze był ten overbalance. On był jakiś fioletowy, zrobimy sobie i to był, mała była matka, to była córka. No więc, czy to, czy to będzie to, czy to będzie to, to jeden ciul, ponieważ i tak one zostały tutaj nam wybite, czyli tu była, tu była M, tu, tu był M, tu był też M i tu też był M. Co zostało wybite? Zostało wybita, tak, tu była matka, tu była, tu była córka wybita, tu była córka, jest wybita, ta jest córka, też jest wybita, jeszcze, jeszcze ta została córka niewybita, o, widzicie? <clears throat> I teraz jak to by wyglądało? I a ja to wam mogę powiedzieć, jak to by wyglądało według mnie. A więc wykres powinien wybić tą żółtą córkę, powinien dojść do końca tej matki, tutaj do tego miejsca, tak. A następnie powinien zrobić tą korektę właśnie w tym miejscu. To do tego miejsca powinien, przynajmniej mówię, tu między tymi dwoma córkami się zająć. Może nawet do tego miejsca. I dopiero jakby zaliczył to miejsce, bo tu jest, ten kwadrat jest taki duży żółty, o taki jest duży, taki, o wielkaśki. Dopiero jakby szedł w górę, po wybiciu tego miejsca możemy śmiało, ale to śmiało sobie pomyśleć o jakimś większym zagraniu, które może pójść. Może pójść nawet i te, i te sześćdziesiąt procent. No może to przesadziłem do sześćdziesiąt procent, ale przynajmniej no, ten wykres powinien dojść yy, do tego miejsca tutaj, tak, żeby zaliczyć nam ten, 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 tego stworka, tak, więc ten, ten stworek, ten stworek mi jest bliski, żeby byłby zaliczony, bardziej bym polecał, żeby pod niego rozegrać. I więc tak jak widzicie Państwo <clears throat> z tej analizy, to tak wychodzi, że jakbyśmy byli już w takim fajnym y, trendzie, prawie, prawie wzrostowym, bo no jeszcze nie ma trendu wzrostowego, jakbyśmy tu zrobili od tego miejsca do tego miejsca.
Cały ten zakres, to jak skasuję, żeby ta skasuję na chwilę. Jak zrobię od tego miejsca do tego miejsca, zobaczcie, gdzie się znajdujemy. <clears throat> No więc znajdujemy się w miejscu, no jesteśmy w dupie tak naprawdę, w szerokim poważaniu mówiąc, to jest to miejsce, gdzie jest podaż, czyli tu będą się pozbywać tych akcji. I no i teraz to mogą tu się bawić, to się bawić, mogą się bawić, bawić, bawić i może nam zlecić z powrotem, tak, i dopiero pójść w górę. <clears throat> No tak to wygląda z perspektywy tego wykresu, że jesteśmy na podaży. Więc tutaj pozbywają się, zobaczcie, tylko przekroczyli i już się pozbywają akcji. Tak to, szanowni państwo, jest. No i tyle, no tyle. Mogę tutaj rysować tą podaż, żeby było, było wiadomo, że to jest ta wielka podaż, która dotyczy właśnie tego kwadratu. Ten kwadrat może powiększymy na taki, o, niech będzie taki. To jest taki kwadrat, a ten drugi happy to jest taki. O, widzicie? O, i to są dwa, dwa herbaty. O, tak to wygląda. Zaraz powiem dalej. No to tak byście Państwo tutaj mogli popatrzeć na ten wykres. Pokasujemy te takie moje rysowadła, żeby Wam tutaj nie przeszkadzało. I ja po prostu tak, tak ten wykres po prostu widzę, więc ten moment to nie jest zbyt dobry. Hmm. Tak mi się wydaje, do inwestowania. Bo jesteśmy w strefie tej, tej dużej podaży, czyli to jest ta strefa, nie? A tu jest strefa happy, nie? Więc troszeczkę bym trochę sobie dał luz z tym <clears throat> możliwością inwestowania. Poczekałbym na jakieś tam spadki, bo możemy się, możemy się, no mówię, zrazić do tego inwestowania. A jeżeli już chcecie inwestować, jesteście napaleni, no to proszę pamiętać, że ten kwadrat, co mamy odtąd dotąd, tak, tu jest, mamy wykres, on może spaść, może spaść spokojnie, o, do tego miejsca tutaj, gdzie jest narysowany to, ten, ten kwadrat. A więc ten moment może być przynajmniej pięćdziesiąt osiem, zróbmy na sześćdziesiąt, żebyś był pewny. Tyle możesz Ci kosztować <clears throat> zagranie dzisiaj. No więc jak zagrasz dzisiaj za tysiąc, możesz stracić czterysta złotych. Natomiast rozegranie w górę to, to jest tak sześćdziesiąt sześć procent, jakby to było kiedyś w przyszłości. Maksymalnie do, do setki, tak. Ale ja mówię, jeżeli ten wykres by spadł, to maksymalnie ja <laughs> maksymalnie bym rozegrał do, by wykres spadł do tego miejsca, załóżmy, tak? To moje maksymalne zagranie byłoby do tego miejsca, no.
Jak wychodzą te linie, no te linie to tak wychodzą, że są bardziej ku wzrostowe, więc, no, więc mówię, jeżeli tu będzie jest podaż i będzie dosyć silna reakcja, aby inwestorzy będą chcieli inwestować dalej, no jeżeli ona zostanie wybita, szanowni Państwo, tak, w takim pędem, a więc mamy typowy dalszy wzrost, tak? Jeżeli tu będzie się ham-, zahamuje się na tym kwadracie, będzie tutaj ten boczny, no to spodziewajmy się, że to tak może, może jak jeżeli dojdzie, to będzie się to i tak spadnie. Na chwilę obecną mm, ja bym tak wyznaczył ten sposób, tak y, y, uczciwie, żeby pa-, żeby nie wystraszyć nikogo, że może ten wykres spaść, może spaść, ale nie musi, tak, mm, do poziomu tego, o, dokładnie to jest tego, do siedemnastu dolarów może kiedyś może spaść. A czy spadnie, to, to nie wiem, no, patrząc po S M A, to wychodzi na, na wzrosty, na, a patrząc na, e, patrząc na R S I, to tak wygląda, jakby zaczynał się spadek, bo tym bardziej tu mamy, to idzie w dół, a to idzie w górę, więc tutaj jakby chciało iść mm, ku dołowi, ale mówię, S M A pokazuje nam, że moż-, mogą być dalsze wzrosty, bo mówię, żółta przebija, mm, linia żółta, pięćdziesiątka przebija nam setkę, mm, dwusetka jest w tym miejscu, dwusetka została już przebita, więc szanse jakieś są, nie wiem gdzie ta jest, gdzie tu jest jakaś pięćsetki nie ma, bo chyba nie ma pięćset świecek w drugą stronę. Mm, tu, a tu my mamy miesięczne, to tak wygląda na miesięcznych, spójrzmy na, na świeczki te. Mm. S M A pięćset, no to gdzieś w tym miejscu, no teoretycznie, teoretycznie, no nie powinno być źle. Zobaczcie, jak wygląda, kiedy pięćset jest po, poniżej wykresu, więc wykres no, idzie ku górze, więc teoretycznie ten wykres może dojść, mówię, do tego miejsca może dojść, a następnie no, może być no, takie zbyt, nie, nie powiem, że miłe rozczarowanie, tylko no, możecie się rano obudzić, a tam będzie minus piętnaście procent na przykład, tak? Więc to mówię, jak już co, to proszę ostrożnie z tym wykresem. Wykres wskazuje mi w ten sposób, możliwości są do tego, ale to są wyłącznie na podstawie FIBO, ale to może zlecieć do tego miejsca, tak? Może zlecieć nawet do tego. W grunt, żeby nie był wybity podwójny dołek, więc jak nawet tu będzie i wyjdzie w górę, jesteśmy cały czas w rozegraniu tego trendu. I tyle, no i I no, takie są realia tego, tego rysowania w tych, tych cudów <laughs> wróżbi, wróżbiarskich na naszym kanale, no, czy moim kanale YouTube. No więc ja na pewno kiedyś, mówię, mogę spojrzeć, co, to, co, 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 tu, co tu wyrysowałem, ale no, na chwilę obecną tak to wygląda. Na świeczkach miesięcznych, czyli jedna kreska to jest trzydzieści dni, no, tak wychodzi. Czyli jak tu piszę, tutaj piszę M, to jest trzydzieści dni, czyli o, pokażę Państwu to. To ta świeczka, co tu wyszła, to jest, to ona ma trzydzieści dni, ta ma trzydzieści, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, to, albo tego mamy raz, dwa, trzy, cztery, ra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu mamy pół roku. No. Tu mamy świeczkę taką, zobaczcie, co się dzieje, tu mamy, dotąd mamy korektę, czyli tu nastąpiła korekta spadkowa, no, czyli jak jest taka świeczka, zobaczcie, czyli wykres poszedł nam tyle w górę, następny zrobił korektę tyle, bo zobaczcie, tu jest tak około pięćdziesiąt procent tej całej świeczki, zrobił kury. I teraz, jeżeli to się zatrzyma i tu zrobi się pinbarek, no to może być dalszy po prostu wzrost tego, nie? Więc tu wszystko jest jak najbardziej możliwe. A żeby ta świeczka powstała nowa, to zobaczcie, tutaj na TradingView pisze osiemnaście dni. Nikt tego nie wie, ale osiemnaście dni to znaczy, że jeszcze osiemnaście dni i dwanaście godzin brakuje, żeby zamkła się ta świeczka, powstała nowa. Czyli ta się, ta zostanie, czyli ta zostanie zamknięta, jak ta, i powstaje nowa świeczuszka, która będzie tworzyć dalszy trend wzrostowy albo dalszy trend spadkowy, więc tak to właśnie wygląda. No to tyle, no co ja tu będę jeszcze malował na tym wykresie. No, powróżyliśmy, popatrzyliśmy, no i, i, <laughs> no i, no i co? No, no i tyle, no co ja będę tutaj więcej rysował. Nasze plany i nadzieje są porysowane, jak to wygląda. Wszystko macie. Teraz tylko trzeba po, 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 podrapać się w głowę, pomyśleć, jak to dobrze ugryźć i żeby, żeby, żeby nie stracić za dużo, albo po prostu, no, żeby się później nie żałowali, że kurna wykres poszedł w górę, a, a ten gość napierdolił i, i wcale nie, nie kupiłem. To jest wasza decyzja i, i to zrobicie, to później to będziecie albo będziecie szczęśliwi, albo będziecie żałować. No, tak wygląda. No i pamiętajcie o tej parafce prawnej, bo mówię, bo widzę, że niektórzy by, by, by chcieli papugować te wykresy i to, co ja mówię, to, to są moje tylko takie, mówię, wróżbiarskie pomysła, jak Ferdek Kiepski, no ma pomysła, ja też mam pomysła na wykres i czy, czy, czy ta, mówię, wróżba z kuli się no, ziści, czy nie ziści, skąd mam wiedzieć, no siedem życzeń już dawno poszło się jebać, bo już wszystko wyczerpałem, więc żadnego życzenia Państwu tutaj nie mogę tutaj zaprezentować, jak ja bym to widział, no. Moja szklanej kuli nie mam, no, no, <laughs> aż takiej dobrej, no, no jedno oko mi skoka, więc no tyle co umiem, to Państwu tutaj mniej więcej powiem. No i pamiętajcie, subskrypcję, sub, dawaj ta subskrybę, subskrypcję tego kanału, niech to leci w górę. Kurda, może te sześćset kiedy pyknie, a do świąt no, Bożego Narodzenia może sześćset kiedy walnie, może ludzie zechcą jeszcze Taką niespodziankę zrobić, żeby ten kanał miał sześćset subskrybentów. Byłoby niezmiernie miło. I pamiętajcie, że jakoś mówię na tych włodarzy YouTube'a to nie liczę, żeby tu kiedyś dostanę dolara. Pewnie dolarem, dolarem w pysk prędzej dostanę jak od nich, ale mówię, duża liczba oglądających ten kanał, która tam cię powolutku uczy. Widzę, że są w porządku ludzie, w porządku jesteście goście. Co macie, to tam zawsze coś tam widzę mi tam dacie, czy tam dychę, czy dwie dychy, czy, czy pięć dych, no czasem się stuwa stawi tak, tak samo, no a czasem jakiś wieloryb też walnie, kurna, większą kasą, że aż mi czapka do góry podskakuje i mówię, Matko Bosko, kto to, kto to, kto to, kto to, co to, nie? <laughs> Kto to, co to, jakiś wieloryb, kurna, walną kasą, nie? No, no, ale mówię, cieszę się najmocniej, że, że wspieracie ten kanał, więc mówię, pod filmem będzie też taki link z Supi, nie palę, bo inwestuję, tak jest opis filmu, jak tam sobie pykniesz, będzie rozwinięcie te, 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 tego filmu i opis tych akcji. Ja to ale nie jestem mądry, tylko mówię G P T, G P chata mam, gdzie tam mówię, sobie wpisuję i ta, ten G P chat mi mówi, co to za firma, ja po niej wklejkę robi, żebyście Państwo już mieli na gotowo, sobie przeczytali, co za gówno, mówię, analizuję, <laughs> czy dobre, czy niedobre. I tyle, a między tym, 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 tym opisem filmu, wiadomo, tam wklejkę robię tego supi swoje, nie palę, bo inwestuję, bo zawsze tam liczę, że może ktoś, jak mówię, na piwo dobre da, bo na flaszkę, więc, więc będzie mi niezmiernie miło. A więc wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do następnego odcinka, a może dzisiaj, jak jeszcze się mówię, kurna, jeszcze drugą kawę walnę i będę na większych obrotach, to może jeszcze jakiś tam film odwalę, jak tam ktoś na, na Discordzie powie, mówi, Boguś, napis, zrób taką analizę czy taką, to może jeszcze dzisiaj wieczorkiem coś tam bachniemy i porysujemy. Wszystkiego dobrego Wam życzę, dobrych inwestycji i ręce pod dupę, bo widzicie, co się dzieje. No, <laughs> polują na Waszą kasę, więc trzeba ostrożnie myśleć o swoich inwestycjach. Cześć!